Bardzo dziwne to będą święta, cały wielki tydzień, pusto w kościele, ludzi nie ma, nie będzie procesji z palmami, palmy jedynie w domu, jeśli ktoś zdobędzie czy sobie zrobi. I my, jak mamy to wszystko przeżyć? Jak mamy się w tym nie pogubić? Jak mamy nie zapomnieć o Panu Bogu? Dlatego postanowiliśmy z księżmi z naszej parafii nagrać dla Was, nasi kochani, filmiki, które mają przygotować i Was, i nas do takiego głębokiego w sercu, w głębi serca przeżycia świąt Wielkiej Nocy.
Dokładnie chcemy przeżyć z Wami ten czas, przygotowując się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego, rozważając tajemnice poszczególnych dni Wielkiego Tygodnia. Począwszy od właśnie dzisiejszej niedzieli, Niedzieli Palmowej, aż do niedzieli Zmartwychwstania Pana Jezusa.
Właśnie, Niedziela Palmowa od razu kojarzy nam się z tym Hosanna na wysokości, lud, tak, z radością, lud wiwatuje na cześć Jezusa, ale zaraz potem czytamy opis męki pańskiej.
Z radością. Wielki smutek.
Jak się w tym nie pogubić, jak się w tym odnaleźć? No, mnie zawsze się wydaje, że w czasie Niedzieli Palmowej mamy odnaleźć siebie. Najpierw w tym tłumie wiwatującym, a później w tym tłumie, który domaga się śmierci Jezusa.
No dokładnie i myślę, że kiedy rozważamy ten obraz męki Pana Jezusa od Jego spożycia, od spożycia ostatniej wieczerzy z uczniami aż do ukrzyżowania, śmierci, to właśnie my w tym czasie, w, w tych wydarzeniach mamy odkryć właśnie siebie, przechodząc tak, jakbyśmy byli uczniami Pana Jezusa, którzy idą za Nim, a którzy w pewnym momencie nawet odwracają się od Niego, jak święty Piotr, wątpią, zdradzają Pana Jezusa, wiwatują na Jego cześć, a później w ogóle idą w drugą stronę, nie idą z Nim na Golgotę. Więc to nasze życie trochę podobnie wygląda.
No właśnie, z jednej strony jesteśmy tymi, którzy mówią Jezusowi: jesteś moim Panem, kocham Ciebie, oddaję Tobie moje życie, ale potem wiemy, co mówimy w konfesjonale, wiemy, jakie są nasze grzechy i że jesteśmy czasem właśnie Piotrem, nie daj Boże Judaszem, albo po prostu uczniem, który ucieka spod krzyża i nie ma go tam, gdzie być powinien, koło swojego mistrza.
Dokładnie. No i odna- dlatego odnajdujemy siebie po prostu w tych uczniach i w tym tłumie bardzo mocno.
Właśnie, może dlatego <clears throat> na Niedzielę Palmową przygotujmy taką palmę z samych siebie. Robiąc taki rachunek sumienia, co dobrego w ostatnim czasie zrobiłem, bo my się zwykle skupiamy na tym, co złego, no bo przygotowujemy się do spowiedzi i chcemy powiedzieć, co złego się stało w życiu, ale skupmy się na tym, co było dobre. Niech to będzie taką palmą dla Pana Jezusa, z którą będziemy z dumą stali i krzyczeli Hosanna Synowi Dawidowemu.
Dokładnie, no bo tego dnia nie przyjdziemy do kościoła z palemkami, niestety nie będzie tego momentu poświęcenia, jak zawsze, nie będzie tej pięknej, wspaniałej procesji wokół naszego kościoła po godzinie, po mszy o godzinie jedenastej czy po sumie o dwunastej trzydzieści.
Niestety.
No ale chcemy przeżyć ten dzień bardzo mocno, w wielkiej takiej no, zadumie, ale też takiej radości, no bo Jezus Chrystus przecież nas wyzwala z tego grzechu i prowadzi nas do zmartwychwstania, więc tym bardziej chcemy pokazać, że jednak On jest naszym Panem, jest naszym Królem i chcemy Mu zaśpiewać. Dzisiaj to Hosanna.
I to będziemy starali się przez ten cały Wielki Tydzień robić. Odkrywać w Jezusie naszego Pana, który prowadzi nas, owszem, przez Golgotę, ale do zmartwychwstania. Zapraszamy Was na kolejne spotkania w programie W głębi serca. Każdy z księży coś tu od siebie będzie chciał z głębi serca dać.
Dokładnie.
I pamiętajcie, że tęsknimy za Wami.
Tęsknimy bardzo mocno. A dzisiaj Niedziela Palmowa, to może e, możecie chociaż może na swoim balkonie wystawić taką palemkę małą, jako taki symbol chociaż, łącząc się z nami tutaj w kościele. Oprócz tej palmy, którą szykujecie dla Pana w swoim sercu, bo to jest bardzo ważne.
Dokładnie.
Robimy z siebie palmę, <laughs> chociaż to śmiesznie
Żeby nam palma nie odbiła tylko.
tak wygląda i brzmi, ale tak naprawdę ze swojego serca, z dobrych uczynków, jak ksiądz Mateusz powiedział, ale taką może małą palemkę wystawmy gdzieś w oknie tego dnia, żeby też dać świadectwo naszej wiary, przynależności do Pana i że jednak czekamy na te Jego uroczysty wjazd już teraz do Jerozolimy, a za chwilę uroczyste zmartwychwstanie z mocą, z siłą.
Dokładnie. My z domu wyjść nie możemy, ale On na pewno wyjdzie z grobu.
Dokładnie.
Trzymajcie się, pamiętamy o Was.
Pozdrawiamy serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.